Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Co ty wiesz o problemach? Mówią rodzicom maluchów rodzice nastolatków. Bo wiek nastoletni to pole minowe i dla dziecka, i dla rodziców. Nastolatki testują i robią rzeczy zakazane. I my wiemy, i one wiedzą, że to dozwolone od lat osiemnastu. Oni łamią zakaz. A jak my się mamy zachować? Przy mikrofonie Agnieszka Urazińska.
I Magdalena Keller.
A to jest podcast Wysokich Obcasów Być rodzicem.
Wysokie Obcasy.
Piją alkohol, palą papierosy, eksperymentują także z innymi nielegalnymi używkami, choć nie są pełnoletni. To się zdarza nie tylko w ponurych filmach, tak bawią się nasze dorastające dzieci. Takie są. No i my też tacy byliśmy, ale to teraz my jesteśmy dorośli. Jak się mamy zachować? Zakazać, przymknąć oczy, udawać, że nas to nie dotyczy? Te dylematy pomoże nam rozwiać doktor Marta Majorczyk, pedagożka, psycholożka, psychoterapeutka. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Pani doktor, temat wywołała mama przyjaciela mojego czternastoletniego syna. Chłopcy razem z gronem znajomych spotykają się na takich garażówkach. Tam się świetnie bawią. To jest taka stała, bezpieczna grupa wesołych dzieciaków. No i właśnie się okazuje, że nie dzieciaków, no bo oni dorastają. Garaż należy do rodziców przyjaciela mojego syna. No i właśnie tam mama zadzwoniła, żeby spytać, co ona ma zrobić. Mówi, słuchaj, po imprezie znalazłam w garażu piersiówkę. Ja jej obiecałam, że poszukam eksperta i spytam, co ona ma zrobić, bo ona się czuje odpowiedzialna. To jest miejsce, w którym to jest jej miejsce. Tak jakby ona do siebie zapraszała na taką imprezę.
Tak.
Dzieciaki są niepełnoletnie. To już nie dzieciaki. Jak ona się powinna zachować, pani doktor?
No jeśli coś się wydarzy większego, to yy, i pojawi się instytucja w postaci policji, no to będzie ona oczywiście tutaj prawnie odpowiedzialna, tu, więc yy, myślę, że tak.
No właśnie.
Nie można yy, zamiatać pod dywan i uważać, że nic się nie stało, że nie widziała, że nie dostrzegła te, tak, tej sytuacji. Pierwszą rzeczą, którą warto byłoby zrobić, to po prostu porozmawiać z towarzystwem eksperymentującym.
No i właśnie co powiedzieć? Nie wolno wam!
Nie, absolutnie, bo to zakazany owoc jeszcze będzie bardziej smakował, co najwyżej może być tak, że towarzystwo się po prostu z tego garażu wyprowadzi w inne miejsce i tu będzie w ogóle brak kontroli nad tą, nad tym towarzystwem, że tak powiem, a tu jednak mamy takie, mamy takie poczucie kontroli nad tym, że w razie czego, gdyby się coś stało, to możemy szybko zareagować i wprowadzić pewną interwencję. Ja myślę, że tak, trzeba po prostu założyć że ktoś sobie tam próbuje, eksperymentuje. To jest oczywiście okres dorastania, to jest czas właśnie poszukiwania, eksperymentowania. Musimy sobie wrócić do tego, jak my zachowywaliśmy się w ten oto sposób, tak?
No tak, tylko że no jak my sobie wrócimy, właśnie pani doktor, to jest problem, bo, bo
Może lepiej nie.
Ale, ale jak...
myśmy sobie wróciły z tą, z tą, z tą y, mamą przyjaciela mojego syna.
Wpadłyście w panikę.
Y, no <laughs> wpadłyśmy, no bo zdałyśmy sobie sprawę z tego, że te nasze działania nie były bezpieczne czasem, były na granicy, tak? No i my chcemy, my mamusie, tak? Chcemy, żeby te dzieci, no taka pierzynka, żeby im os-, jakby, żeby je ocalić, żeby je ochronić, o, żeby je ochronić przed tym.
No ale pytanie, czy to jest w ogóle możliwe i czy to, i, i czy tak powinniśmy robić tak naprawdę.
No, no, no.
Czyli ochronić, znaczy to w tej chwili jest to moment właśnie sprawdzenia, na ileśmy włożyli pracy w ochronę dziecka.
No i przychodzą wątpliwości.
Trochę trzeba im zawierzyć i zaufać, że będą to robić rozsądnie. Absolutnie nie wolno zabraniać, bo tak jak powiedziałam, zakazany owoc lepiej smakuje, jeszcze bardziej przyciąga. Więc po prostu ja bym siadła sobie z tym towarzystwem, poprosiła na chwilę na takie spotkanie.
<laughs> Otworzyła piwo. Nie?
E, <laughs> Może nie, ale bym postawiła tą piersiówkę, tą pustą piersiówkę
Nie, bo ja przepraszam. Tak, ale pani doktor, bo to też jest takie pytanie, no bo niektórzy rodzice właśnie tak, tak robią.
Tak robią. A spróbuj zapalić, zobacz, jakie to jest
Tak, spróbuj, spróbuj.
ze swoim, ze
wstrętne. Mhm.
Ze swoim.
swoim synem czy ze swoją córką, jeśli będą mieli, to jak najbardziej. Mogę i mogę tutaj um, pozwolić im na spróbowanie, na przekonanie się, jak to po prostu ten alkohol smakuje, jak to wygląda i tym podobne.
Mhm.
Bo jeżeli postawię to i będzie to dostępne, to absolutnie nie będzie takiej sytuacji, że gdzieś tam w towarzystwie, gdzieś u kogoś po prostu
Po kryjomu.
po kryjomu właśnie dziecko się po prostu upija. I jeśli już chce wypić, to przynajmniej w moim towarzystwie przy okazji powiem, jak funkcjonuje, jak reaguje, kiedy pije ten alkohol, bo alkohol rozhamowuje w tym momencie, zmienia nasze zachowania i będę mogła po prostu powiedzieć dziecku, będę mogła także powiedzieć, jakie są skutki, jak się czuje, czego to jest skutek właśnie i na co trzeba w tym momencie, w tym stanie po prostu uważać, tak? Więc to jest też po to, aby po prostu no, uświadomić, ale też w, w, z jednej strony, ale z drugiej strony zareagować, kiedy dziecko właśnie może przekroczy tą, tą granicę, żeby po prostu powiedzieć dosyć, to już wystarczy. I wtedy dziecko też nie będzie się przed nami ukrywać, powie na przykład, jak wróci z imprezy, no wypiłem jedno piwko, ale starczyło na jednym. No właśnie, <laughs> tak, więc to musimy też traktować nasze dzieci dorastające jako partnerów. Owszem, to są dzieci, ale to jest ten czas, w którym musimy przepracować tą relację, tak, właśnie na taką relację partnerstwa i też zawierzyć i zaufać, ale przypominać, bądź bezpieczny, zachowuj się rozsądnie. Jeśli pijesz w towarzystwie, to uważaj, weź butelkę ze sobą, weź napój ze sobą, nie zostawiaj go bez kontroli, dlatego że właśnie możesz obudzić się kilka godzin później w jakimś dziwnym miejscu z innymi ludźmi i później się okaże, że na przykład dziewczyna została zgwałcona, tak?
Czy ja dobrze, przepraszam, zrozumiałam, bo takie coś pani przed chwilką powiedziała, że w tym momencie procentuje ta nauka, którą wcześniej, przez wcześniejsze lata próbowaliśmy wdrożyć, tak?
Także tutaj
Dobrze zrozumiałam? Czyli jeżeli tak, no to w którym momencie zacząć z dziećmi o tym rozmawiać?
tak,
Bo wydaje mi się, że jak one już pójdą na tę imprezę i się napiją tego drinka, no to już no możemy tylko gdzieś tam te szkody, prawda?
zawsze, za każdym razem, za, za każdym razem, kiedy dziecko wychodzi na imprezę, kiedy idzie do kolegi i wiemy, że gdzieś tam ma iść, to zawsze trzeba powtarzać takie słowa, mantrę.
Mhm.
Moja mama zawsze tak powtarzała. Takie miała trzy zdania. Wiecznie je powtarzała, że ja w pewnym momencie wiem, wiem i powtarzałam za mamą, a mama tylko kiwała głową.
Proszę nam zdradzić.
I w sytuacjach, kiedy były takie właśnie takie podbramkowe sytuacje, te słowa się ujawniały, te, te myśli się pojawiały i ja się po prostu, znaczy nawet można było reagować z kolegami czy z koleżankami, żeby ratować inne osoby, tak? To naprawdę bardzo mocno, bardzo dobrze działa. Cały czas powtarzać. Ja wiem, że to jest okropne i tak dalej, jak mantra, ale nic innego, aż dziecku po prostu to wejdzie, wryje się.
Napięcie rośnie, pani doktor.
No właśnie, to które, to które są te, jak, jak, jakie to są frazy?
Stanie się jego częścią. Uważaj na siebie, myśl, bądź rozsądna.
Uważaj na siebie, myśl.
Tak.
Powtórzmy właśnie, uważaj na siebie, myśl, być rozsądna.
Ale to mogą być różne inne słowa, to mogą naprawdę być różne słowa. Ważne, żeby po prostu tutaj dziecko o tym, o tym pamiętało.
No ale tu jest wszystko, tu jest wszystko. Natomiast super, ja sobie zapamiętam i będę powtarzała i synowi, i córce.
Ale bardzo ważna rzecz, bo powiedziałam, że teraz będzie to test sprawdzania, na, na ile to, co wcześniej włożyliśmy. To jest właśnie kwestia zaufania nasz, do naszego dziecka, kwestia bycia szczerym z naszym dzieckiem. To nie chodzi o to, żeby dziecko było tylko wyłącznie z nami szczere, ale my też powinniśmy być wobec dziecka szczerzy, oczywiście w, taki, w tych tematach, tak, ale też jest kwestia zaufania. Jeżeli ufam też dziecku, to wierzę też, że ono sobie poradzi i że nie wpadnie jakieś tutaj dziwne pomysły.
Pani doktor, ja pamiętam, że gdy pani zaczęła mówić, wróćmy do tego garażu, co tam należałoby zrobić, to ja wtedy odwróciłam pani uwagę jakby pytaniem, czy, czy napić się z dzieckiem piwa, prawda?
Mhm.
I tutaj wróciłyśmy do naszych dzieci.
Mhm.
Natomiast poświęćmy chwilę tym, tym właśnie dzieciom, nie tylko naszym, tak?
No właśnie, czyli siadamy, siadamy z nimi i jak rozmawiamy.
Co, co, co wtedy zrobić, tak?
Mhm.
Siadamy, tak.
Znajome dzieci, ale nie nasze, tak.
Siadamy z towarzystwem, powiem, tak, tak takim sobie takim językiem, siadamy z tymi osobami, wyciągamy to, co znaleźliśmy, Nie pytajmy, czyje to jest, bo nikt się oczywiście do tego nie przyzna i będą, nie, nie szukamy winnych, tylko ja wiem, co robicie.
Czujemy się odpowiedzialni. Nie szukamy winnych. Mhm.
Chciałabym tylko powiedzieć, że kiedy jesteście tutaj, to jesteście pod moją opieką. Co myślą o tym wasi rodzice, tak?
I wtedy jest cisza.
<laughs> Tak jak teraz u nas w studio.
<laughs> Coś tak myślę.
I, i tutaj no, teraz pytanie, czy ja jako o, o rodzic, który jest właścicielem tej posesji, zgadzam się na takie zachowania, czy też nie. Jeżeli uważam, że dobra, zdarza się, bo ja wiem same, sama z własnego doświadczenia, że takie rzeczy się zdarzają. Jeżeli chcecie to robić, to powiedzcie, że będziecie sobie tutaj imprezować i że będzie na przykład piwo i tak dalej. Ale po pierwsze, posprzątajcie po sobie, nie zostawiajcie bałaganu i nie śmiećcie. A druga rzecz, naprawdę uważajcie z, z, z tym eksperymentowaniem alkoholem i, i zapytałabym, jaki wiedzą, jakie są skutki, jak się czuli po tym wypiciu tej piersiówki, czy coś się wydarzyło tutaj takiego, co by wiązało się, nie wiem, z jakimś wsparciem i pomocą. No i oczywiście, jeżeli uważam, to powinnam też powiedzieć dzieciakom, że poinformuję rodziców, że taka sprawa się miała. A co?
Czyli rozumiem, że nie na zasadzie takiego ja już powiem rodzicom, oni się z wami policzą, tylko no, ja też sobie tak pomyślałam, że, że chciałabym, żeby, żeby ta odpowiedzialność nie spoczywała tylko na mnie, żebym to nie ja była osobą, która wyraża zgodę na to, żeby, żeby jakaś inna, nie moja córka, syn eksperymentowali z alkoholem, prawda?
Tak, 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 tak.
Z przeniesienia odpowiedzialności.
Tak, to po prostu poinformuję, poinformuję rodziców, nie powiem kto, jak, kiedy, tylko że się takie coś zdarzyło.
Ale że na imprezie jest, że jest alkohol, że się pojawił, tak?
Tak, że się pojawił alkohol.
Mhm.
No i w tym momencie oni pozostaną z tą myślą, z tym naszą wypowiedzią, z tym naszym stanowiskiem, no i będą zastanawiać się i, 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 i tutaj rozmawiać. Może paść pytanie, a czy pani to tak przeszkadza? Bo może być. Czy możemy? Będziemy starać się to robić rzadziej, posprzątamy, no różne tutaj w zależności jakie to towarzystwo, na ile tu jest jakby takie mądre, tak, i takie rozważne, a, a trzeba też postawić, że dzieci w tym wieku mogą być bardzo, mogą nas zaskoczyć pozytywnie swoją postawą, więc y, mogą przyjść i powiedzieć, że dzisiaj może się pani, albo nawet mogą nas zapytać, jak my pijemy piwo, czy pani by zechciała z nami, no to tutaj różne są sytuacje, tak, ja nie wiem, jakie będzie to, jaka będzie reakcja tych, tych, tych osób.
Ja sprawdzę, ja sprawdzę, <laughs> pani doktor.
Na, <laughs> Natomiast no pytanie, czy wolimy mieć, mieć nad nimi pieczę, bo jeżeli ich nastraszymy, oskarżymy, to oni uciekną i wtedy nie będziemy mieć żadnej kontroli. Ale jeżeli chcemy mieć nad nimi pieczę, to trzeba po prostu założyć, to się zdarza każdemu i tutaj też. I warto mieć tą, tak jak powiedziałam, kontrolę nad ich eksperymentami. Bo zawsze, jeśli coś się wydarzy, to szybko możemy zareagować i zaprzestać jakimś tam, możemy przerwać coś, co może doprowadzić do głębszych, jakichś, jakiegoś większego problemu i tragedii.
A co zrobić z takim starszym, tak zakładam, starszym delikwentem, delikwentką, którzy no, puszczamy już, ufamy na tyle, puszczamy na jakieś imprezy, wiemy, że już jest taki nastolatek, mamy taką umowę, że chodzisz sam, wracasz o określonej porze, jesteśmy dogadani. No i wraca, ale wraca w stanie bardzo mocno wskazującym. I teraz co? Jak rozmawiać? Tak myślę, że absolutnie nie karzemy, no bo wiemy, że kara nie jest żadną metodą wychowawczą. Co zrobić z taką osobą, która się w takim stanie zjawia?
Pozwolić się wyspać.
Przede wszystkim,
<laughs> Tak, znaczy tak, tak, od tego zaczynamy.
tak, przede wszystkim za, <laughs> przede wszystkim należy zaopiekować się tą osobą i doprowadzić ją do stanu równowagi i trzeźwości.
<laughs>
<laughs> Pięknie pani to ujęła.
Tak, następnie jak już będzie wszystko w porządku, to zapytać, jak się czuje. Czy boli głowa i jak to jest być na kacu. Powiedzieć, że to jest właśnie kac, że to są konsekwencje, kiedy się przesadza z alkoholem. Można zaproponować jakieś e, takie właśnie substancje typu, nie wiem, jakieś koktajle, które mają stawić do, na nogę, mają być parszywie okrutne i, i niesmaczne. To już będzie kara dla tego delikwenta i kiedy już faktycznie będzie, no to warto po prostu zapytać, jak się czuł, co się wydarzyło, co w ogóle o tej kwestii sądzi, jak myślisz, czy ten stan, w którym był, był fajny, nie fajny.
Ja bym chyba poszła w stronę bezpieczeństwa. Czy, czy, czy czuł, że panował nad sobą, prawda?
Tak, czy panował nad tym i, i, i to już myślę, że to już nasze dorastające dziecko po prostu samo dojdzie do, do pewnych wniosków, że przesadziło i następnym razem będzie bardziej uważać. Natomiast trzeba zapytać, czy pamięta, co się wydarzyło, z kim był, czy co działo się z jego drinkiem i tak dalej. I powiedzieć o, o różnych konsekwencjach, które mogą się wydarzyć w takim, takim stanie. Też zapytać, czy był w towarzystwie, które się nim zaopiekowało. To też jest bardzo ważne.
Mhm, mhm. No właśnie, tak, przepraszam, bo patrzymy na siebie z Agnieszką i chyba pytania, tak, pytania, py, pytania nam się rodzą y, bardzo szybko w głowie, no bo gdzieś też tą młodość przeżyłyśmy i też różne sytuacje
Obie chcemy, obie chcemy o coś zapytać. Magdo, bardzo proszę.
Mhm.
miałyśmy, bo ja na przykład przypominam sobie z własnej y, młodości taką y, w sumie straszną i smutną sytuację, kiedy ojciec mojej koleżanki, który wiedział, mieli umowę, tak, to wiedział, gdzie wyszła, o której wróci i tak dalej, ona trochę zaczęła się spóźniać i proszę sobie wyobrazić, że zadzwonił do tej knajpy, w której jesteśmy i ten barman, który odebrał tą słuchawkę, wyłączył muzykę i na całą knajpę zawołał tą dziewczynę po imieniu.
Jakby wczoraj.
Dla mnie to było straszne.
Tatuś wołał, tak?
Dla mnie jest to trauma y, dla nastolatka na lata, prawda? To jest forma jakaś zawstydzenia, prawda? Tak nie wolno. Dobrze mówię.
Ja uważam, że dobrze. A jak pani doktor uważa?
To wszystko zależy, jak dziecko to będzie odbierało, na ile jest wrażliwe na te kwestie, na ile jaka była reakcja towarzystwa, które tutaj było.
No właśnie, chyba musiała być nie, niefajna.
Była niefajna, tak. <laughs> Była niefajna.
No i y, także, no nie wiem, myślę, że warto zadzwonić do tej osoby, do, a jeśli nie odbiera, to się po prostu przejechać, a tutaj wejść, wyprosić.
No bo rozmawiamy o takich granicach też kontroli trochę, tak? Bo wyjście naszej rozmowy to było luzowanie tych granic.
Mhm.
No dla mnie, luzując granice i pozwalając dziecku, wtedy już pamiętam, myśmy miały chyba nawet osiemnaście lat, myśmy już nawet
Nie były
Pełnoletni.
formalnie byłyśmy dorosłe.
dziećmi, tak. Mhm.
I w momencie, kiedy poluzowaliśmy granice, dokonaliśmy jakiejś umowy i w tym momencie cofnąć się tak drastycznie, no to dla mnie jest to,
Mhm.
No ale ona złamała warunki tej
no
No właśnie,
umowy, tak?
złamała, tak? No właśnie.
Mhm.
złamała.
Mhm.
No to myślę, że jak złamała, to się spóźniła, to następnym razem no, musiałaby ponieść jakieś inne konsekwencje.
Ja myślę, że się, że się już nigdy nie spóźniła po prostu po takim, po takim czymś.
<laughs> Możliwe.
No, no a ja mam jeszcze takie pytanie.
Możliwe, że tak.
Pani doktor, kiedy trzeba tak wyraźnie wkroczyć do akcji? Bo my sobie tutaj luzujemy, tak, prawda?
Mhm.
Jesteśmy trochę kumplem z naszym dzieckiem, trochę jesteśmy jego rodzicem. Kiedy trzeba wkroczyć do akcji i się nie zastanawiać, nie oglądać?
Partnerem, partnerem, nigdy kumplem.
Aha.
Mimo wszystko dzieci potrzebują przywódcy, takiego przywódcy stada, który buduje sobie relację taką partnerską, ale zawsze to on kieru- nadaje kierunek. Więc jest umowa, przestrzegamy umowy, nie ma umo- jest złamana umowa, są takie, a nie inne konsekwencje. Albo dziecko może sobie wybrać taka albo taka konsekwencja. To to już jest jego, po, po jego stronie. Kiedy interweniujemy, kiedy pojawiają się już takie sytuacje, uważam, łamiące zasady społeczne. Tak, kiedy ktoś siada po, po alkoholu za kierownicę, kiedy są bójki pod wpływem alkoholu, kiedy jest, no, złamane są zasady takiego współżycia społecznego, kiedy wiemy, że to jest nie na miejscu i niezgodne z naszymi tutaj wartościami, nie tylko naszymi, ale większości ludzi, osób, tak? Wtedy musimy po prostu zareagować. Tak jest moje zdanie.
A pani doktor, proszę mi powiedzieć, a co jeśli się pojawią, a pojawiają się na tej drodze eksperymentów młodych ludzi substancje zakazane?
No to tutaj myślę, że warto przede wszystkim dużo z dzieckiem porozmawiać, zapytać, dlaczego tak się dzieje. Chodzi o substancje psychoaktywne, tak?
Oczywiście.
Jak narkotyki czy dopalacze.
Tak, tak, tak. Trawka po prostu na przykład, tak popularna.
To tutaj ja myślę, że automatycznie bardzo trzeba przeprowadzić bardzo poważną rozmowę z dzieckiem, powiedzieć o, o konsekwencjach, że po prostu łamiemy prawo, bo to jest nie, nielegalne, tak? I zapytać, dlaczego po to sięga. Zawsze są jakieś powody. Dziecko może zapytać, bo z ciekawości, bo, bo, bo ktoś go nakłonił, bo nie wiem, bierze dlatego, żeby, nie wiem, lepiej się uczyć, szybciej się uczyć. Więc tutaj jakby zrozumieć przyczyny i po prostu spróbować przekonać dziecko, że to nie jest dobre. To nie jest dobre, bo to jest większe uzależnienie. W porównaniu do alkoholu czy papierosów, To narkotyki są już tutaj no, niebezpieczne, o tyle na przykład, że dopalacze mają, mogą mieć różnego rodzaju zabrudzenia i nieczystości. Ja się aż tak bardzo na tym nie znam, ale mogą być bardzo niebezpieczne. Warto po, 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 tak, tak.
No mogą zdruzgotać człowieka na zawsze, prawda?
Trzeba po prostu poszukać, żeby się dobrze przygotować, poszukać takich argumentów. Jeśli dziecko nie wierzy, dać mu do przeczytania konkretne artykuły, wypowiedzi osób, które po prostu brały różnego rodzaju rzeczy i do czego doprowadziły.
No tak, i wtedy po prostu już jak taka rozmowa nie pomoże, to wkraczać ostro do akcji, rozumiem pani doktor.
Myślę, że bardzo mocno tutaj, konsekwentnie, tak? Dlatego, że to jest bardzo niebezpieczne.
Ale słucham sobie tą naszą rozmowę i im dłużej jej słucham, tym bardziej jestem przekonana, że to słynne powiedzenie, że małe dzieci, małe problemy, <laughs> duże dzieci, duże problemy. No tutaj to, to, to mocno, mocno wybrzmiewa. No ja przyznam szczerze, że mam dorastającą córkę i zaczynam się bać troszeczkę.
Tak, inne problemy, inne.
Czy podołam?
Inne, nie, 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 to są innego rodzaju problemy.
Ale czy podołam? Ja się zaczynam bać, czy podołam tak naprawdę.
A, a, a ja, a ja dzięki pani doktor czuję się uspokojona. Dziękuję pani doktor serdecznie w imieniu tej mojej znajomej, mamy przyjaciela mojego syna. Skorzystamy z pani rad.
A skorzystamy na pewno. Ta moja obawa, czy podołam, to jest tylko moja obawa.
Także będziemy rozmawiać, tak?
To absolutnie nie są, nie są rady.
W, w garażu, w garażu będziemy rozmawiać z, z towarzystwem i to jak najszybciej.
Mhm.
Natomiast bardzo proszę jeszcze na zakończenie pani doktor Marta Majorczyk, pedagożka, psycholożka, psychoterapeutka, która rozmawiała z nami o tym, jak bezpiecznie luzować granice, przypomni nam teraz mantrę, która pomoże tak, <laughs> zadbać o bezpieczeństwo naszych dzieci. Pani doktor, bardzo proszę.
Uważaj na siebie, pomyśl, zanim zaczniesz działać, bo tak było dokładnie, i bądź rozsądna. No i na końcu było ufam ci i bardzo cię mocno
Bardzo serdecznie.
Ja myślę, że to
kocham.
Uf, zaraz, to najważniejsze, ufam ci, tak.
jest też... Ufam ci. Ja myślę, że to jest mantra, którą my dorośli też powinniśmy często sobie sami powtarzać. Dziękujemy bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do usłyszenia.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy piątek.